Cześć moi drodzy, dzisiaj obejrzymy sobie Gravy'ego i słuchajcie, znowu otwiera te ekskluzywne jajka i ponad ilości 100 sztuk. Zobaczymy, czy będzie miał szczęście i czy uda mu się zdobyć Huge Peta. Zostawcie lajka, oczywiście ja jestem bieda youtuberem, dlatego oglądam te odcinki, więc zostawcie lajka, a może kiedyś dorobię się tyle pieniędzy, żeby kupować Robuxy. <laughs> Na razie to tylko oglądam osoby ze Stanów Zjednoczonych w większości, i youtuberów, którzy właśnie otwierają te jajka, bo w Polsce mało kto otwiera oprócz Wojana. Myślę, że Roxek by mógł, bo on też ma pewnie dużo Robuxów. Ja niestety Robuxów malutko mam, nie będę wydawał prawdziwych pieniędzy na nie, no bo mi szkoda, muszę swoją rodzinę utrzymać niż wydawać na te jajka. Natomiast no słuchajcie, powiem wam, że całkiem, całkiem spoko. Natomiast jeżeli chodzi o, dalej będę to powtarzał, wiem, że dużo osób Prestona hejtowało, bo zrobił jajko za 19 tysięcy robuxów z gwarantowanym huge petem, dodajmy. Ja wziąłem go w obronę i moim zdaniem miałem rację, ponieważ zobaczcie, ile tutaj jest jajek wykupionych, ile wydał robuxów ten Gravy Catman i Jezu, <laughs> Jezu, Jezu, ile tych jajek. I popatrzcie, on tutaj naprawdę ma małą szansę na zdobycie huge'a, a tam za 19 tysięcy mieliście gwarantowane. Natomiast tutaj będziecie musieli na pewno wydać o wiele więcej, nawet 30 tysięcy, dwukrotność tego, co zagwarantowanego peta. I jeszcze możecie nie dostać właśnie tego huge peta, więc moim zdaniem zobaczcie, ile Gravy wydał tego, ile on pootwierał i na razie ani jednego huge peta. On ani jednego huge peta nie dostał, zobaczcie. Same te ekskluzywy, same te pety takie ekskluzywne, no i nie ma huge'a, więc moim zdaniem podtrzymuję to, co powiedziałem. Naprawdę tutaj jest bardzo ciężko i opłacało się moim zdaniem jednak brać oczywiście tę ofertę z gwarantowanym huge petem. To jest moje zdanie, no ale dajcie znać, co wy sądzicie. Do zobaczenia.